Cześć, witam wszystkich w kolejnym szachoteście. Nie przedłużając, będzie przed Wami 5 zadań, które będziecie musieli rozwiązać w taki sposób, że białe zawsze będą na ruchu, a mat nastąpi w drugim posunięciu. Zadania będą od najłatwiejszego do najtrudniejszego, czyli tak jak ostatnio, tak jak zwykle rozwiązujecie najpierw zadanie, zatrzymujecie ekran z zadaniem, rozwiązujecie to zadanie, zapisujecie sobie wynik, a potem sprawdzacie rozwiązanie i przyznajcie sobie taką ilość punktów, jaka będzie wskazana gwiazdkowo przy każdym zadaniu, jeżeli będziecie je mieć na ekranie. Pierwsze zadanie jest za 1 punkt i od razu zapraszam do rozwiązywania. Start. A więc mamy rozwiązanie. Prawidłowym posunięciem w tym zadaniu prostym było oczywiście król F6. Król F6 powoduje, że król czarny przeciwnika ma tylko dwa pola do wyboru. Może iść na G8 lub E8. Gdziekolwiek nie pójdzie, tam dostanie mata hetmanem naszym z A7. Czyli na przykład król E8 i szachmat na E7. Inaczej po drugiej stronie na G7 szachmat. To była prawidłowa odpowiedź. Mam nadzieję, że to nie było trudne, a w zasadzie bardzo łatwe. Być może nawet nie trzeba było zatrzymywać ekranu, ale dobra, jedziemy do następnego. Jeżeli nie jesteście pewni, zawsze wejdźcie w ten nawyk, żeby zatrzymać ten ekran, spróbować zmierzyć się z zadaniem, rozwiązać go. Dopiero potem, po zapisaniu swojego ruchu, no to odpalić i zobaczyć rozwiązanie, sprawdzić się, czy to rzeczywiście było to, o czym myśleliście, zgodne z rozwiązaniem. Dobra, więc przed Wami zadanie za 2 punkty. Uwaga, start. I podaję rozwiązanie. Rozwiązaniem tego zadania to jest oczywiście król A6. Król A6. Bronimy pionka na A7 i stwarzamy sytuację, w której nie ma innej dobrej możliwości, żeby nie dostać mata w następnym ruchu dla białych. Czyli jeżeli goniec na przykład zbije pionka, to i tak będzie szachmat gońcem na B7. Czy była inna możliwość? Nie bić pionka. Król jest po trzasku, nie ma gdzie iść, ponieważ wszystkie pola są poodcinane. Goniec nawet gdyby zagrał jakiś inny nietypowy ruch G3, no to i tak jest szachmat z gońca na B7. Także to było być może troszeczkę trudniejsze od poprzedniego, ale mimo wszystko Zawsze trzeba pamiętać, że jednak w końcówkach, gdzie jest mało figurek, to jednak jeżeli jest taka możliwość, to król musi pomóc, ponieważ sama figura lub figury mogą nie zdołać stworzyć jakiejś sytuacji matowej. Jeszcze musi być jakaś dodatkowa pomoc. Dobrze też, że był goniec czarnopolowy, dlatego że inaczej król czarny był w pacie. Także dobrze było, żeby król czarny miał, czy tam w ogóle czarne miały jakikolwiek inny ruch w możliwości, bo jakby nie było tego ruchu, to jest pat. No dobra, o tym wszystkim należało tu pamiętać, a teraz zadanie jeszcze troszeczkę bardziej skomplikowane, znowu trudniejsze. Tu już będą 4 punkty do wyboru, do wygrania. No i w tym zadaniu będzie można dać dwie odpowiedzi, dwa ruchy kandydaty. W następnym zadaniu możecie spróbować wytypować dwa ruchy, przy czym trzeba właśnie ten wasz podstawowy, ten najbardziej właściwy według was jakoś tam podkreślić i zaznaczyć, że to uważacie, że to jest prawidłowa odpowiedź, a ten drugi ruch kandydat to taki niepewny, ale jeszcze zostawiacie go jako ewentualne połowę punktów z tego, co możecie wygrać w zadaniu. Czyli następne zadanie za 4 punkty lub 2, jeżeli to będzie ten drugi wasz podany typ. Uwaga, start. Uwaga, podaj rozwiązanie. Prawidłowym rozwiązaniem w tym zadaniu to skoczek F8. Skoczek F8. O zadaniu wiemy, że było to ustawienie z partii, która była rozegrana między Jonkmanem Harmenem i De Vreutem Denisem w Dieren w 1998. No i tu rzeczywiście Harmen właśnie zagrał skoczkiem na F8, po którym nie ma w zasadzie obrony, żeby w następnym ruchu nie dostać mata. Tutaj w zasadzie nie można odejść królem, nie można zbić bierki, która szachuje, więc trzeba się tylko zasłonić wieżą. No i należało jeszcze sobie właśnie uzmysłowić, jaki to będzie ten kończący ruch, czyli szachmat, skoczek bije pionka na G6. Także to było rozwiązanie. Tutaj były jedyne jakby odpowiedzi, tu nie szło inaczej tego, jakichś innych odpowiedzi czarnych wykonać, więc skoczek odegrał pierwsze skrzypce i tu jest szachmat. No dobra, więc jeżeli udało Wam się to zgadnąć, no to gratuluję. Jeżeli nie, to jeszcze są szanse, aczkolwiek zadania będą coraz to trudniejsze.
Zapraszam do zadania za 8 punktów lub 4, jeżeli będzie to jakaś odpowiedź dalej typowana. Ale też wyznaczcie sobie jakieś dwie dobre odpowiedzi, a tą jedną najwłaściwszą podkreślcie, bo tak byście zagrali pewnie w partii, tak? Czyli wyobraźcie sobie, że macie taką sytuację, bo na przykład ta sytuacja wystąpiła w partii, więc wyobraźcie sobie, że następna sytuacja też może być jakoś też w partii się pojawić i wtedy już będziecie wiedzieć, jak zagrać, żeby jak najszybciej dokonać szachmat, bo że białe będą miały wygraną, to nie ulega wątpliwości, ale jeżeli chodzi o zadania szachowe, no to właśnie chodzi o to, żeby wygrać jak najmniejszą ilością ruchów. Tam będzie już od razu podane, że tak jak zwykle w naszych zadaniach w szachoteście to będą dwa ruchy, czyli mat w drugim posunięciu, więc to już jest duża podpowiedź. Trzeba szukać tylko takiego ustawienia. No ale zobaczymy, czy Wam się to uda znaleźć. Start. A więc uwaga, podaję rozwiązanie. Zanim podam, może jeszcze tylko wspomnę, że autorem zadania był Krikor Hairabedian i prawdopodobnie zadanie powstało w 1984 roku. Przynajmniej w jakimś czasopiśmie było wtedy publikowane. No i cóż, prawidłową odpowiedzią jest skoczek D3. Skoczek D3 powoduje, że król czarny ma tylko dwie odpowiedzi. Może zabić wieżę lub odejść na pole E3. No to sprawdźmy może, co będzie, jeżeli król zbije. Bardzo prosty mat, goniec F3. Jeżeli król nie zbiłby wieży, tylko poszedł właśnie na to jedyne pole, które mógł iść, czyli na E3, wtedy mat robi wieża na E1. Widzimy, że te pola są odcięte ze skoczka, pole F3 od gońca, tutaj będzie atakować wieża, a tutaj pomaga nawet król. Czyli każda z trzech figur była idealnie ustawiona do tego zadania, żeby właśnie ten jeden, jedyny ruch, skoczek D3, był odpowiedzią. Jeżeli udało Wam się go trafić, no to gratuluję, lub wymyśleć i obmyśleć wszystkie warianty, że tutaj nie było żadnej zgadywanki, a tylko jasne określenie, który ruch jest właściwy, no to super.
No to teraz mamy ostatnie zadanie, najtrudniejsze. Poświęćcie mu bardzo dużo czasu, może najwięcej, żeby jednak obmyśleć wszystkie warianty, żeby wam nic tam nie uciekło. Dwa ruchy do mata to nie jest dużo do myślenia, ale rzeczywiście jest gąszcz różnych posunięć. Może człowiekowi trochę w głowie zaburzyć, więc wymyślcie jakiś swój własny plan rozwiązania może zadania. Nie mogę na razie nic więcej podpowiadać. Cóż, zadanie znacie. Mat w drugim ruchu. Białe zaczynają. Zatrzymujecie ekran zaraz po pojawieniu się planszy, tak jak zwykle. Czyli uwaga, zadanie za 16 punktów, start. Uwaga, uwaga, podaję rozwiązanie ostatniego zadania dzisiejszego, w dzisiejszym szachoteście. Tym rozwiązaniem jest skoczek F5. Czy ktoś tak odgadł? Czy ktoś miał w swoim zbiorze taki ruch? A zapomniałem powiedzieć, że możecie aż 3 odpowiedzi sobie tutaj pozaznaczać i każda z tych odpowiedzi byłaby punktowana. Ta najwłaściwsza to byłaby punktowana właśnie za 16 punktów. Za 8 punktów ta druga w kolejce, <laughs> a 4 punkty by była, jak gdyby była to nawet trzecia wasza propozycja. Jeżeli udałoby wam się w trzech właściwie swoich ruchach kandydatach ująć ten właściwy ruch F5, skoczek F5, to już jakieś punkty moglibyście sobie przyznać, spisać, podsumować i zobaczyć, ile wam się udało zdobyć punktów w dzisiejszym szachoteście. No ale przejdźmy do rozwiązania, bo to trzeba chyba wyjaśnić, dlaczego ten skoczek F5 to jest właściwy ruch, dlaczego tutaj nic nie można zrobić i czemu można było myśleć nad takim ruchem, który nie jest szachem. Przede wszystkim dlatego, że w następnym ruchu czarne nie są w stanie zrobić szacha białemu królowi. I to dlatego można było myśleć nad ruchem innym niż szach dla czarnego króla. Więc tutaj jest ruch, który powoduje, że ponieważ czarny jest w środku, czarny król jest w środku i jest w zasadzie podcinany różnymi i swoimi, i nie swoimi bierkami, no to grozi taki bardzo podstawowy mat hetman E4. Tak? Tu jest taki mat, ponieważ cóż, jak się przed tym bronić? Hetman E4, hetman E4, no więc cóż, no na uwagę zasługuje może zbicie hetmana, czyli wieża bije B1, no ale jest szachmat, skoczek bije na E7, skoczek E7, szachmat, ponieważ król nie ma gdzie odejść, tak? Tutaj jest pionek, tutaj goniec, tutaj wieża, wieża, także jest szachmat ze skoczka. No dobra, czy można było jakoś inaczej zagrać? Może, no cóż, na przykład zbicie wieży hetmanem, to też leci skoczek i jest szachmat.
No to może, czytam pójście pionkiem do przodu, tak samo tutaj nic nie daje, jest szachmat z kolei hetmanem. Co by było, gdyby na przykład goniec bił skoczka? Goniec bija skoczka, skoczek już nie może zamatować, hetman też nie może zamatować, ponieważ goniec czarny pokrzyżował plany tym dwóm matom skoczka i hetmana. No ale mamy szachmat z wieży. Wieża na E5 też robi szachmat. Dlatego te trzy w zasadzie szachy są szachami, które matują. Chyba w żaden inny sposób. Jeszcze pion do przodu, mógłby być taki mat. W każdym razie nie ma tu innej możliwości. Jeżeli widzicie tu jakąś obronę, ale jej nie ma, ponieważ zostało to już dobrze obliczone, że żaden ruch po prostu nic nie wnosi. Zawsze będzie groził ten szachmat właśnie na polu E4 albo właśnie skoczek bije E7. Nic tu się innego nie może wydarzyć. Każda z figur jest tak ustawiona, że nie pomoże ani nie powstrzyma białe przed daniem mata. Dobra, jeżeli Wam się to udało, podsumujcie sobie punkty, podsumujcie sobie poprzednie szachotesty. Jeszcze będą inne szachotesty, zobaczymy, jak Wam wyjdzie w następnych. Jakieś zadania mniej lub bardziej ciekawe postaram się wybrać, żeby było fajnie, ciekawie i zabawnie i żeby człowiek jednak trochę się podnosił w tej taktyce, ponieważ w szachach, jeżeli chodzi o rozwiązywanie zadań szachowych, bardzo często trenujemy taktykę. Także dziękuję Wam na dzisiaj i zapraszam do następnego razu. Cześć!